Tak, to jest bardzo ciekawe, jak funkcjonuje państwo totalitarne i wielkie korporacje. Głosy wirusologów są podzielone. Wielu wirusologów, przed chwilą wrzuciłem filmik na temat wirusologa, który jest światowej sławy, doktor Montanari, doktor, który wypowiada się, że ten wirus nie jest groźniejszy niż inne wirusy i że kwalifikuje się ludzi, którzy umierają na choroby zasadnicze jako zmarłych na wirus, dlatego że Dlatego, że po prostu go mają. Ja się jeszcze cofnę w tym moim filmie, żebyśmy skalę żenady po prostu sobie tutaj uzmysłowili. Tu mamy tak.
Ten wirus uderza w płuca. Takie jest zdanie tego profesora. W Stanach tak samo klasyfikowali. No oni mają teraz polityczny interes w tym, żeby grać tym wirusem, jak powiedziałem, więc oni to będą wykorzystywać. Oni celowo zawyżają statystyki i myślę, że to jeszcze będą robić przez jakiś czas, bo jest to im potrzebne do, do, do spowodowania paraliżu i wywrócenia gospodarki. W Polsce na przykład, bo nasi politycy to są bardzo w ogóle ten, samodzielni, nie tylko oni, bo Stany mają wpływy straszne. No i teraz oni, oni w ten sposób jakby to badają. A tutaj się wypowiada jakaś babka, która tam coś tam jakby w tym uczestniczyła, tak?
Dobra, skończ pierdolić, puść filmik.
Udział w debacie w Białym Domu.
If someone dies with COVID nineteen, we are counting that as a COVID nineteen death.
Jeżeli ktoś umrze z COVID dziewiętnaście, my liczymy to jako śmierć COVID dziewiętnaście. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli jeżeli przychodzi pacjent i ma na przykład chorobę serca, ale do tej choroby serca ma COVID dziewiętnaście, czyli koronawirus, i on umrze na to serce, to piszą, że on umarł na koronawirusa.
Jak to się dzieje, że w zachodniej Europie i w Stanach Zjednoczonych umiera dużo więcej osób niż w Azji? Nie mówię znów o Chinach, zakładając, że Chińczycy kłamią, ale w Japonii, Korei Południowej, na Tajwanie, w innych krajach.
To ja ci powiem, bo się fałszuje dane, bo się kurwa robi reset, o którym nie wiesz, kurwa, geopolityku.
Ja nie wiem dlaczego, nie jestem lekarzem, ale dlaczego tak jest?
To jest pytanie, które warto sobie, warto sobie zadać.
I pytanie, czy to nie potwierdza stuprocentowo tego, co teraz przeczytałem w tym artykule. Niech każdy sobie odpowie sam. No więc tutaj chciałem, chciałem jakby troszeczkę wiedzy wnieść do tematu.
Polecam się zapoznać z tym filmem. Jak on powiedział, ten redaktor, to jest pytanie, które sobie warto sobie zadać. Jestem intelektualistą, siedzę w Radiu Wnet, niektóre audycje sponsoruje mi Orlen, niektóre inne spółki Skarbu Państwa, mój kraj bankrutuje, ja jestem niby niezależnym dziennikarzem i uważam, że to pytanie warto sobie zadać. No kurwa, to są takie czasy, że można się zorientować, kto jest konformistą, kto ma charakter, kto jest kim w tych czasach, kto jest na przykład osobą, która ma pracę, załóżmy. Ja nie narzekam, jakoś sobie żyję, prawda? Ale są ludzie, którzy mają pracę i funkcjonują. I uważają, że właściwie jest spoko, bo on chodzi do pracy i generalnie jest fajnie, więc o co wy się w ogóle przypierdalacie? Dla mnie taka osoba jest naprawdę mm, <laughs> Nie będę tutaj bluzgał, ale nie reprezentuje sobą nic, jeżeli nie myśli o tym, że inni mają dużo większe problemy. Ale o, do czego zmierzam? Jak funkcjonuje świat Orwella i państwo totalitarne? Żyjemy w pewnej bańce iluzji. Tak naprawdę ten wirus myślę, że e, ten wirus myślę, że po prostu jest, jest w ogóle no, zagrożeniem małym, prawda? Ale w Orwellu Facebook nam to przypomina, Google, telewizja, wszystkie środki masowego przekazu. I czy my mamy mózg, czy mamy tam telewizor? No niestety w skali takiej propagandy w świecie Orwella można po prostu zwariować. Także witamy w świecie Orwella, pozdrawiamy Facebooka.